Rozmowa poranka.
Gościem rozmowy poranka jest Mateusz Kaczorowski z Polskiej Federacji Rynku Nieruchomości. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Według ekspertów mieszkania w kraju drożeją najszybciej w Europie, a rynek zalewają tak zwane patodeweloperki, czyli lokale o powierzchni 16 metrów kwadratowych. Jak pana zdaniem wygląda sytuacja obecnie na rynku nieruchomości?
Sytuacja na rynku nieruchomości z perspektywy oczywiście mojej, czyli takiego uczestnika jako pośrednika, sytuacja jest dobra, ona jest raczej stabilna, bym powiedział. Natomiast ze wzrostami, w tym sensie, że pomimo tego, że stary kredyt, który napędzał dość mocno popyt, ten kredyt, nazwijmy to, że się skończył, natomiast poszukujący cały czas są i kupujący, i sprzedający również. Jest bardzo dużo dzisiaj transakcji gotówkowych bez udziału banku.
Tamten kredyt się skończył, ale wkrótce zostanie wprowadzony program rządowy o nazwie Mieszkanie na start. No i choć banki jeszcze nie oferują kredytów o zerowym oprocentowaniu, to jak sprawdzaliśmy, no to ceny mieszkań już mocno wzrosły.
Mocno wzrosły, jeżeli ten kredyt wejdzie, a wszystko wskazuje na to, że rządzący go wprowadzą, te ceny no niestety znowu wzrosną, dlatego że tutaj nie jest stymulowana podaż, czyli nie trafia więcej z tego tytułu mieszkań na rynek, tylko jest więcej osób, które jest stać na to, żeby takie mieszkanie kupić. Więc w tej chwili, tak jak powiedziałem wcześniej, sytuacja jest w miarę stabilna, te ceny rosną, natomiast jeżeli ten kredyt się pojawi, to obawiam się, że może być sytuacja, która była obecna w zeszłym roku, czyli będą bardzo duże, bardzo duże wzrosty, będzie bardzo mało mieszkań do kupna. No i będzie bardzo dużo zainteresowanych, bo jest część osób, która w tej chwili oczekuje na ten kredyt, sądząc, że on będzie rzeczywiście zerowo-procentowy, chociaż on zerowo-procentowy nie będzie, bo tam będą pewne widełki, ale są osoby, które będą mogły te następne mieszkania, czy w ogóle mieszkanie kupić na bardzo atrakcyjnych warunkach.
No właśnie, mówi się, że taki program ma pomóc osobom kupić mieszkanie, no ale co w momencie, kiedy on zostaje wprowadzony, no i te ceny już mocno wywindowane jeszcze bardziej zostaną wywindowane do góry.
Podam przykład z zeszłego roku. W zeszłym roku, zanim pojawił się oficjalnie kredyt z dopłatami, to bardzo dużo osób bukowało, podpisywało umowy przedwstępne, zanim jeszcze ten program oficjalnie został przez rządzących wprowadzony. Więc w tej chwili takich sytuacji za dużo nie ma. Ludzie raczej czekają, wstrzymują się z zakupem. Natomiast w momencie, kiedy ten kredyt wejdzie, wystrzelą, wszyscy kupujący wyjdą na rynek, no sprzedający to odczują, bo będą widzieli zainteresowanie.
I te ceny będą podnoszone, a ze strony deweloperów będzie dokładnie taka sama sytuacja. Oni są troszeczkę w lepszej sytuacji, bo oni tych transakcji mają bardzo dużo, więc są w stanie na bieżąco weryfikować, jakie jest zainteresowanie. Także tutaj niestety dla kupujących, którzy się wstrzymują, dobrych wiadomości nie mam.
No dobrze, to właśnie może powiedzmy, jak wyglądają średnie ceny mieszkań na rynku pierwotnym i wtórnym, bo tutaj co prawda chcę podać przykład z Warszawy, ale no trochę to brzmi jak absurd, gdzie za nieruchomość w Warszawie trzeba zapłacić więcej niż na przykład za podobną nieruchomość w Los Angeles.
To ja się posłużę jeszcze kilkoma innymi, może nie absurdami, ale cenami. Mamy z mojego rynku, czyli Katowice, czy w ogóle rynek śląski, nowy apartament bezpośrednio od dewelopera przy ulicy Zabrskiej w Katowicach, 70 metrów, tam jest cena powyżej miliona 200. Był w tej chwili podpisana umowa przy ulicy Złotej. Jest również deweloper, który buduje mieszkania bezpośrednio przy Parku Śląskim i tam apartament 170-metrowy do wykończenia. Cena wywoławcza, która tam była, to było prawie 3 miliony złotych. No i w tej chwili czekamy tak naprawdę na to, co wydarzy się przy budynku, jeśli chodzi o inwestycje deweloperskie w budynku przy ulicy Olimpijskiej. Tam jest budynek, w którym na ostatnim piętrze, jeśli mnie pamięć nie myli, 35 jest mieszkanie ponad 300-metrowe, więc przy średnich cenach, które są w tamtej inwestycji, obawiam się, że te mieszkanie, które pojawiło się na warszawskim rynku, będzie musiało się po prostu schować.
Schować. Kolokwialnie mówiąc, bo za mieszkanie w Los Angeles 161 metrów kwadratowych trzeba zapłacić około 1,5 miliona złotych. Czyli jak pan podał 3 miliony, no to dwukrotnie przewyższamy Los Angeles.
No, myślę, że cena nie jest tak bardzo przerażająca, bo jednak, znaczy mówię o tych cenach tutaj na Śląsku, czy w ogóle w Polsce, one może aż tak mocno nie są przerażające, ale jeżeli spojrzymy na statystykę, którą mam z 2000, czy sprzed 10 lat, gdzie cena mieszkania takiego od dewelopera, czyli nowego, to była w granicach 4500 zł. Dzisiaj jest to powyżej 10 tysięcy złotych. Zobaczymy, co pokaże jeszcze pierwszy kwartał, bo tych danych z pierwszego kwartału takich sumowanych nie mamy. Natomiast bardziej właśnie niepokojące jest to, że 10 lat temu za taką średnią pensję można było kupić trochę ponad 1 metr kwadratowy mieszkania. Jeśli mnie pamięć nie myli, to było 1,3. Dzisiaj jest to poniżej 1 metra. Czyli szybko licząc, te mieszkania w relacji do naszych zarobków są o 30% droższe niż były 10 lat temu. Rynek wtórny to jest bardzo podobna statystyka. Też te mieszkania Też za te same pieniądze możemy kupić, 10 lat temu mogliśmy kupić 30% więcej metrów kwadratowych mieszkania na Śląsku. Także myślę, że cena idzie gdzieś tam troszeczkę z zarobkami, natomiast jak później się bardziej głębiej w to, bardziej się w to zagłębimy, to okazuje się, że te ceny, że te nasze zarobki nie rosną tak szybko jak ceny, albo ceny szybciej rosną niż nasze zarobki.
Tu od razu nasuwa mi się pytanie, no to kogo na to stać, kogo na to będzie stać, mimo nawet tych rządowych programów?
No pytanie, kogo będzie stać na mieszkania, kiedy wejdzie rządowy program. Myślę, że niestety, ale to rozwarstwienie takie finansowe w społeczeństwie będzie coraz wyższe i coraz mniej osób będzie stać na to, żeby kupić sobie własne mieszkanie, albo te mieszkania właśnie będą szły w kierunku tych takich coraz mniejszych metraży, bo jeszcze 10 lat temu taka średnia powierzchnia mieszkania to była, zresztą jeżeli spojrzymy nawet na mieszkania naszych rodziców czy naszych dziadków, to trzypokojowe mieszkanie miało 64, 65, 70 metrów. Dzisiaj nowe mieszkania, które są budowane, trzypokojowe, one są w granicach 55 paru metrów, nawet zdarzają się tak zwane perełki poniżej 40, poniżej 50 metrów. Także jeżeli rządzący, a można pewne rzeczy zrobić, bo można chociażby ograniczyć ochronę praw lokatorów przy wynajmie mieszkania i już tych mieszkań troszeczkę na ten rynek trafi, czyli od osób, które boją się dzisiaj wynająć komuś swoje mieszkanie, tych mieszkań trochę na rynek trafi. No i jest jeszcze trochę do zrobienia w zakresie uzyskiwania pozwoleń na budowę, czy w ogóle przeprowadzania całego procesu budowlanego. No dzisiaj są inwestycje, gdzie samo rozpoczęcie budowy, czyli doprowadzenie tej papierkowej roboty, papierkowej pracy do finału, czyli do tego, gdzie inwestycja startuje, trwa czasami, czy w ogóle trwa dłużej niż sama budowa i oddanie mieszkań przyszłym kupującym. Także tutaj jest rola rządzących, jest troszeczkę rzeczy do zrobienia, które można zrobić i te ceny może nie bardzo, ale na pewno spadną. Tutaj jeszcze na ceny, to jeszcze tak szybko dopowiem, na pewno wpłynie to, że do Polski wpłyną pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy. Także jeżeli zaczną się inwestycje gminne, gdzie będą ekipy budowlane, gdzie będą kupowane ekipy, będą kupowane materiały, będą zatrudniane ekipy budowlane, to się również odbije na rynku mieszkaniowym, dlatego że tamte materiały, czy inaczej, tamci inwestorzy będą musieli konkurować z pieniędzmi, nazwijmy to, z Unii Europejskiej, tak? Tak samo ekipy budowlane również będą musiały być Tych ekip nam nie przybędzie, może w ten sposób. Ekip nam nie przybędzie, więc tutaj niestety, ale znowu ekipy, które miałyby dziś wybudować jakiekolwiek mieszkanie czy jakikolwiek blok mieszkalny, będą miały za chwilę do wyboru, budujemy blok mieszkalny, czy korzystamy z pieniędzy, które daje Unia Europejska na inwestycje mieszkaniowe.
A jak pana zdaniem to się potoczy dalej? To znaczy, jeżeli ceny zostaną wywindowane i coraz mniej osób będzie stać na zakup mieszkania, no to to zweryfikuje rynek, sprzedający deweloperzy będą musieli obniżyć ceny, czy mimo wszystko zawsze znajdzie się jakiś chętny?
Myślę, że zawsze znajdzie się jakiś chętny. Przykład pandemii, gdzie wszyscy przewidywali, że ten rynek się niestety ale załamie, pandemia zweryfikowała, że jednak nie. Tam nagle okazało się i wojna, bo to jakby się nałożyły nam dwie sprawy. Te dwa czynniki spowodowały, że te mieszkania, pomimo tego, że ludzie wydawało się, że nie będą kupowali mieszkań, jednak te ceny, jednak te mieszkania zaczęto kupować i te ceny poszły w górę. Tam wtedy, w tamtym okresie zaczęły się pojawiać osoby, które miały pieniądze na koncie, tak, czyli Polacy z kont, ze skarpety zaczęli wyciągać swoje oszczędności i zaczęli je inwestować w nieruchomości. To akurat był bardzo dobry, bardzo dobry ruch, więc zobaczymy, co się będzie działo. Myślę, że jakaś granica jest, natomiast na ten moment myślę, że nikt nie jest w stanie odpowiedzieć.
Jaka?
Jeżeli widzimy, że sprzedają się mieszkania po 17, po 18 tysięcy złotych w Katowicach, no to mówimy o mieszkaniach nowych po 17-18 tysięcy złotych za metr kwadratowy w Katowicach przy średniej pensji, która jest w granicach 8-9 tysięcy złotych, no to jednak są osoby, które takie mieszkania chcą kupić. Może za 5-10 lat te ceny zaczną spadać, dlatego że mamy taki trend, że bardzo dużo ludzi wyprowadza się z miast na wieś. Zobaczymy, jak to wpłynie, natomiast no są osoby znowu, obywatele Ukrainy, którzy do nas tutaj do Polski przyjeżdżają i pewnie jeszcze będą długo, długo przyjeżdżać i oni też po paru miesiącach zamiast wynajmować swoje mieszkania, znaczy zamiast wynajmować mieszkania, bardzo często jest tak, że te mieszkanie po prostu kupują, bo ich jest na to stać, dlatego że zarabiają tak samo jak Polacy, zdolność budują tak samo jak Polacy. I tutaj też pewnie to ma wpływ. Ja sam mam bardzo, bardzo dużo transakcji, gdzie obywatelami są osoby z Ukrainy i to nie jakby w ostatnich 2 latach, ale w przeciągu ostatnich kilkunastu osób jednak jest. Bardzo często jest tak, że oni zaczynają ściągać swoje rodziny z Ukrainy. No i to się po prostu samo kręci, samo napędza. Także te ceny nie przewiduję, żeby nam wzrosły, znaczy nie przewiduję, żeby nam wzrosły w tej chwili jakoś bardzo mocno.
Gościem, żeby spadły.
Zobaczymy, co się pojawi z kredytem. Spaść na pewno nie spadną. Także jeżeli ktoś nie kupił i zastanawia się nad kupnem, to może nie jest ostatnia szansa, ale warto to sobie bardzo dokładnie przekalkulować, co się nam będzie dzisiaj bardziej opłacało.
Gościem rozmowy poranka był Mateusz Kaczorowski z Polskiej Federacji Rynku Nieruchomości. Bardzo dziękuję.
Ja również dziękuję, pozdrawiam.
Radio eM 107,6 FM.